Różne są przyczyny kolizji drogowych. Wystarczy moment i kłopot gotowy. Co robić w takiej sytuacji? Warto mieć przy sobie wzór oświadczenia o winie i wraz z drugim kierowcą poprawnie je wypełnić, nie czekając na policję. Jeśli nie mamy odpowiedniego druku, wystarczy czysta kartka. Co na niej napisać?
Taki dokument ma zawierać przede wszystkim imiona, nazwiska uczestników, adresy tych uczestników, telefony kontaktowe, numer polisy pojazdu sprawcy i miejsce ubezpieczenia tego sprawcy. To są dane, które są nam niezbędne, żeby określić, jaka firma ma naszą szkodę likwidować. Oczywiście w takim oświadczeniu należy jeszcze ująć zakres uszkodzeń, opisać okoliczności i obydwaj uczestnicy tego zdarzenia powinni takie oświadczenie z datą opatrzyć własnoręcznym podpisem.
Nie zawsze jednak oświadczenie warto spisywać. Policję należy wezwać bezwarunkowo, jeśli drugi uczestnik nie ma prawa jazdy, dowodu rejestracyjnego, polisy OC, jest nietrzeźwy, a także gdy obie strony mówią, że są niewinne. Nominowany do